Cześć, witajcie w nowym roku. Wpadło mi kilka kreatywnych prezentów, dlatego chciałabym Wam je pokazać i się nimi pochwalić. Dzisiaj zaczniemy od zestawu Malowanie po numerach. Na pewno o tym słyszeliście. Ostatnio tak, tego typu rzeczy są bardzo modne. Najpierw było kolorowanki dla dorosłych, wyklejanie diamencików, teraz weszło malowanie po numerach. Podobno takie malowanie bardzo odstresowuje, zwiększa naszą uwagę i jest w ogóle super fajne i możemy mieć zero talentu malarskiego, a namalujemy swój obraz, który możemy później powiesić na ścianie. Czy faktycznie te zestawy są warte swojej ceny i warte naszej uwagi? Pokażę Wam w dzisiejszym odcinku. Zestaw dostajemy w takim pudełku, więc będzie idealny na prezent. Ceny wahają się w zależności od rozmiaru płótna. Mój ma rozmiar czterdzieści na pięćdziesiąt i kosztował siedemdziesiąt złotych. Zobaczcie, jest takiej grubości. Tak się prezentuje z tyłu. I w zestawie, tak jak mówiłam, mamy płótno, mamy odpowiednie farby akrylowe, które mają całkiem niezłe krycie, choć niektóre kolory musimy dwa trzy razy nakładać. Trzy pędzle nylonowe, które w zupełności wystarczają i nie musimy ich podmieniać na swoje. I taki zestaw ym, do powieszenia na ścianie. Zobaczcie, tutaj są takie numerki i musimy znaleźć taki odpowiedni numer na farbie i, i malujemy. Wymaga to od nas dużej cierpliwości i pracy, jak widzicie, bo jest naprawdę sporo drobnych elementów. Ten zestaw jest to poziom trudności średni, tak jest przynajmniej napisane na stronie. Ale kolory są ładne, żywe. Farby dobrze kryją, jak już mówiłam. Dla mnie rewelacja. Chciałabym Wam teraz pokazać, jak wygląda taki już skończony obraz. Zobaczcie, wyszło przepięknie. Zamierzam go powiesić w sypialni, ale można go też dać w prezencie. To, co najważniejsze w tym wszystkim, jest to, że bardzo to zajęcie odstresowuje. Musimy się na nim skupić, nie ma zaglądania na Facebooka, oglądania przy okazji serialu. Jesteście tylko wy i obraz. I to jest naprawdę w tych, rzadk- w tych czasach rzadkość, ponieważ jesteśmy już przyzwyczajeni, że robimy pięć dziesięć rzeczy naraz. Pędzle są całkiem niezłe, farby również.
Chociaż jaśniejsze oczywiście kolory musimy nakładać kilka razy, ale to nie jest raczej nic dziwnego, bo w większości farb tak właśnie trzeba postępować. Farbek wystarczyło, choć muszę powiedzieć, że już na sam koniec byłam już tym trochę zestresowana, ponieważ były naprawdę na mocnym wykończeniu i dlatego uważam, że na przykład czarna powinna być podwójnie. Zmieniłam też trochę kolory, ponieważ nienawidziłam tego ciemnożółtego. Bardzo kiepsko mi się nim malowało i później po prostu go powymieniałam na niebieski. Jeżeli będziecie kupowali taki zestaw, to pamiętajcie, żeby go kupić na takiej już ramie, zobaczcie, nie samo płótno, ponieważ będzie Wam niewygodnie i jeżeli będziecie chcieli je powiesić, no to ewentualnie trzeba będzie je włożyć do ramki, ewentualnie samemu je naciągnąć. <clears throat> Więc tutaj jak będziecie właśnie kupować, to zwróćcie na to uwagę, czy na pewno jest to dla Was odpowiednie. To byłoby wszystko na dzisiaj. Naprawdę wypróbujcie, warto, wciąga i uważajcie, bo nie skończy się na tylko na jednym obrazie. Cześć!